Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Filmik mi się skasował. Miałam już tak pięknie nagrywane moje składniki do sosu bolońskiego, no ale niestety skasowało mi się, nie mam możliwości zmontowania, więc powtórzę, co użyłam do przygotowania tego sosu. Użyłam pół cebuli, jedną łodyżkę selera, jedną marchewkę i 100 gram boczku wędzonego, 800 gram mięsa mielonego. No i będzie już następne składniki, powiem Wam, jakie będą potrzebne. Tak czy inaczej, boczek pokroiłam bardzo drobniusieńko, wrzuciłam do garnka, poddusiłam, do tego dodałam bardzo drobno pokrojone warzywka, marchewkę, cebulę i nać selerową. Dusiłam to około 10 minut, aż wszystkie smaki wyszły z warzyw. No i w tej chwili wrzuciłam moje mięso. Jest to na wysokim ogniu i muszę doprowadzić, żeby to się ładnie mi podsmażyło. No i następną czynność, no to już będę Wam pokazywać w trakcie nagrywania tego filmiku. Zobaczcie, jak mi się ładnie mięso mielone dusi. Jest na wysokim ogniu. Bardzo proszę zobaczyć, bo tu tak może mało widać. O, stanę z tej strony. Oczywiście do przygotowania tego sosu bolońskiego, czyli ragù alla bolognese, potrzebne jest nam dużo czasu. Ten sos boloński możemy używać do świeżych makaronów domowych lub do lasagne. Ja użyję do lasagne, bo w najbliższym czasie pokażę, jak robię lasagne z tym właśnie sosem bolońskim. W tej chwili, jak już tak jest ładnie podduszone mięsko na wysokim ogniu, proszę zobaczyć, to wlewamy 3/4 szklanki wina białego wytrawnego. I tak mieszamy, doprowadzamy do wyparowania wina. Teraz zmniejszam gaz pod garnkiem. Alkohol już mi wyparował. No i teraz następna czynność to dodaję przecieru pomidorowego. Przecier pomidorowy, gdzieś tak pół słoiczka, czyli tu jest 200 ml, dam 100 ml. Pół słoiczka przecieru pomidorowego. Ewentualnie można dodać pół litra sosu przecieru pomidorowego, a to jest koncentrat, przepraszam bardzo, ja powiedziałam przecier, a to koncentratu pomidorowego pół słoiczka dodaję. Pomyliłam się z tym przecierem, koncentratem. W każdym bądź razie dodałam pół słoiczka koncentratu pomidorowego.
Jak ktoś nie ma koncentratu, może dać pół litra przecieru pomidorowego. No to wszystko tak zamieszam. Teraz dodam listek laurowy, posolę i, kochani, wlewam w tej chwili litr wody zimnej, zimnej, po prostu zimnej. I tak na średnim ogniu, na takim no średnim, średnim ogniu, co jakiś czas mieszając, gotujemy nasz sos boloński przez 2 godziny. Po godzinie się zobaczymy, jak ten sos będzie zredukowany. Kochani, sos boloński gotujemy odkryty i co jakiś czas mieszamy. Ja powiedziałam mięso mielone wieprzowo-wołowe użyłam. Włosi używają mięsa wołowego razem z kiełbaską świeżą mieloną wieprzową. No ja oczywiście użyłam już mielone wieprzowo-wołowe, idealne na sos boloński. Kochani, tak wygląda mój sos boloński po godzinie. Woda jeszcze w nim jest, także wszystko jeszcze nie wyparowało. Co jakiś czas mieszam, no i pozostawiam cały czas na średnim ogniu na następną godzinę. Mój sos tak powoli się gotuje i przypominam, że gaz musi być włączony na takim właśnie średnim, małym, powolutku musi się gotować. Kochani, tak wygląda ragu bolognese, czyli sos boloński po 2 godzinach. Wodę, którą wlałam na początku, się zredukowała i w tej chwili na koniec przygotowywania tego mojego sosu bolońskiego wlewam 3/4 szklanki mleka. Temperatura pokojowa. Zamieszam to. Myślę, że dobrze Wam pokazuję. I teraz doprowadzę do wrzenia i zaraz zobaczymy, czy trzeba dosolić. Spróbuję tego sosu. Trzeba dodać soli. Posolę jeszcze. Popieprzę. Świeży pieprz ucieram. Doprowadzę do wrzenia i wyłączę nasz sos.
Kochani, sos już mi się zagotował. Wyłączę. Myślę, że ten przepis przyda Wam się do zrobienia lasagne. Ja właśnie użyję tego sosu bolońskiego do przygotowania mojej lasagne, którą znajdziecie w najbliższym czasie na moim kanale. Zapraszam do subskrypcji. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Buon appetito!